Czytanie Ewangelii Świętego Łukasza. Gotowość na przyjście Pana. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swojego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć. Gdy nadejdzie i zakołocze. Szczęśliwi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszę się i każę im zasiąść do stołu, a odchodząc będę im, im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanę. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjść ma złodziej, nie pozwoliłby się włamać do swojego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której wy nie domyślacie się, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie. Było to czytanie Pisma Świętego Nowego Testamentu Pallotium.